Witaj. Chciałabym zaprosić Cię do wspólnej praktyki uwalniania emocji metodą doktora Davida Hawkinsa. Za pomocą tej techniki uwolnimy energię, która być może nagromadziła się w Twoim ciele przez długi czas. Mogły to być dni, tygodnie, miesiące, a być może lata uwięzionych bądź wypartych emocji. Ta praktyka pomoże Ci również rzucić z siebie ciężar tego dzisiejszego dnia. Proces, przez który Cię przeprowadzę, pozwoli Ci uwolnić się od niewspierających, wyczerpujących i powracających wciąż myśli. Ponieważ nasze myśli i emocje są energią i mogą nas wspierać lub przeciwnie, mogą nas przytłaczać i ciągnąć w dół, sprawiając, że zatapiamy się w oceanie własnych, niekorzystnych myśli. W tej właśnie chwili, podczas trwania tego procesu, możesz poczuć, jak uwalniasz się od konkretnej emocji, ale równie dobrze może to też być uczucie, którego być może nie potrafisz nazwać, a doprasza się ono o Twoją uwagę i czujesz, jak chce się wydostać na powierzchnię Twojej świadomości. Poprzez stosowanie techniki uwalniania możesz wyraźnie poczuć zmianę w sobie poprzez ucieleśnienie swoich emocji i zredukowania oporu, który może się pojawić, kiedy pojawią się trudne bądź niewygodne dla Ciebie emocje. Poproszę Cię teraz, abyś znalazł, znalazła dla siebie jakieś wygodne, bezpieczne miejsce. Możesz usiąść bądź położyć się w komfortowej dla siebie pozycji. To jest ta chwila, gdy powoli zamykasz oczy i delikatnie przenosisz swoją uważność do ciała. Upewnij się, że jest Ci wygodnie. Być może jeszcze potrzebujesz poprawić swoją pozycję w taki sposób, aby poczuć się w zupełności swobodnie.
A teraz powoli zwróć uwagę na swój oddech. Jak przepływa przez Twoje nozdrza, gardło, wprost do płuc. Zauważ, jak unosi Twoją klatkę piersiową i brzuch. Pozwól, aby te łagodne kołysanie przyniosło Ci uczucie błogiego odprężenia. Jeśli chcesz, możesz subtelnie zacząć wydłużać każdy wdech i wydech. Ten oddech prowadzi Cię do Twojego wnętrza, do Twojego wewnętrznego świata. Na ten moment, który właśnie sobie podarowujesz, zostaw wszelkie troski świata zewnętrznego i pomyśl sobie, że to wszystko poczeka. Teraz jest Twój czas. I biorąc następny wdech, rozluźnij swoje czoło, odpuść całe napięcie wokół swoich oczu i policzków. Pozwól, aby język opadł wraz z całą dolną szczęką. Wyobraź sobie, jak ta fala rozluźnienia płynie w dół przez Twoją szyję i dalej poprzez barki, ramiona. Poczuj, jak opadają Twoje ręce i dłonie. Wyślij teraz uwagę do swojej klatki piersiowej. Niech wdech wypełni Cię powietrzem i robiąc wydech, rozluźnij kolejno plecy, brzuch, biodra, uda, kolana, łydki, kostki i całe stopy. Poczuj ten błogi stan relaksacji, który gości się właśnie w Twoim ciele, docierając do najdalszych zakamarków i przynosząc uczucie spokoju. Skoncentruj się teraz na miarowym oddychaniu. Weź sobie głęboki wdech i wydech.
A kiedy tak Twoje ciało coraz bardziej opada i styka się z podłożem, przenieś swoją uwagę na to, co teraz do Ciebie przychodzi. Jakie uczucie bądź emocja wyłania się w tym momencie na powierzchnię? Co takiego sprawia Ci wielki kłopot bądź wyzwanie? Teraz możesz wsłuchać się w siebie i odkryć każdą swoją emocję. Pomyśl teraz i zastanów się, jakie uczucie chcesz teraz uwolnić. Zeskanuj powoli ciało i posłuchaj, co ono do ciebie mówi. Zauważ każdą najmniejszą zmianę. Może być to napięcie w jakiejś części twojego ciała, bądź też zwykłe przytrzymanie oddechu. Obserwuj z uważnością swoje ciało i to, jak reaguje. Co ono chce ci teraz powiedzieć? Co chce ci przekazać? Czy jest to stłumiony gniew, agresja, żal, strach, smutek, poczucie winy, uraza, być może zazdrość i wstyd? Czy to uczucie porażki, a może samotność? Zobacz, czy jest tam zawiść albo bezradność. Zwróć uwagę, jak twoje ciało reaguje. Odszukaj to miejsce bądź kilka miejsc i obserwuj, czy uczucie to wywołuje napięcie, być może dreszcz, a może czujesz jakieś mrowienie. Obserwuj każde jedno najmniejsze odczucie. Cokolwiek się teraz dzieje wewnątrz, pozwól, aby to przemieszczało się po całym twoim ciele. Jeśli przychodzą do ciebie wspomnienia bądź sytuacje z przeszłości, które były trudne, zostań z tym uczuciem, które teraz do ciebie przychodzi.
A jeśli jest tam jakieś bolesne wspomnienie, to wyobraź sobie, że myśli to film na kliszy, który możesz przewinąć, kiedy tylko zajdzie taka potrzeba. Twoim zadaniem jest zostać przy emocji, które ten film przywołał, ale nie zagłębiaj się w tę historię. Odsuń wszelkie swoje interpretacje i pokusę oceny tego, co było, i po prostu czuj. To, co teraz wyłania się na powierzchnię Twojej świadomości, doprasza się o uwagę. To jest ten moment, kiedy jest bezpiecznie poczuć te wszechogarniające emocje. Pozwól im wybrzmieć i skoncentruj się na odczuciach. A jeśli poczujesz blokadę lub opór, wyślij tam swoją uważność i również daj sobie je odczuć, ale bez oceniania. Daj im wolność i swobodę ruchu. Niech goszczą się w Twoim ciele. Pamiętaj, że to Ty masz kontrolę nad tym procesem i pójdziesz tylko tak daleko, jak sobie na to pozwolisz. Ty trzymasz ster i kierujesz intensywnością wszelkich doznań, jakie mają teraz miejsce. Zobacz, co się teraz zadziewa. Jakie uczucia bądź emocje wybrzmiewają właśnie w tej chwili. Może któraś część Twojego ciała chce przykuć teraz Twoją uwagę. Czy energia jakiejś emocji daje teraz o sobie znać? Sprawdź, co ona chce Ci właśnie powiedzieć. Daj sobie pozwolenie, aby poczuć to w pełni. Zauważ, jakie są to wrażenia. Poczuj, jak energia tej emocji pracuje w tobie. Poczuj jej ciężar bądź lekkość. Spróbuj określić, jaki ma kształt i formę i tylko obserwuj. Daj jej znać, że jesteś tu obserwatorem i jedyne, co jej komunikujesz, to widzę cię i teraz czuję w pełni. I cokolwiek się teraz dzieje, daj sobie pełne przyzwolenie na ten proces.
To jest bezpieczna przestrzeń i masz prawo czuć wszystko to, co teraz czujesz. Jeśli czujesz gdzieś spięcia w ciele, to wyślij tam swój oddech i po prostu bądź. Zaobserwuj głębię swojego oddechu. Daj sobie wolność do uczucia, jakie teraz się w tobie pojawiają. Każda energia emocji zostanie uwolniona, jeśli tylko pozwolisz jej zaistnieć. Teraz, w tym właśnie momencie, pozwól sobie na to. Być może masz teraz jakieś fizyczne odczucia. Jeśli jest ci na przykład smutno i chce ci się płakać, to daj sobie taką możliwość, ale nie pozwalaj swoim myślom na wtargnięcie. Jesteś tylko ty i to uczucie, nic więcej. Nie oporujesz i nie blokujesz. Zwyczajnie osadzasz się w swoim ciele i dajesz przyzwolenie na ten proces uwalniania. Jeśli robisz to po raz pierwszy w życiu, daj sobie czas i pełną akceptację. Nie krytykuj siebie za przebieg i efekty, jakich doświadczyłeś bądź doświadczyłaś podczas uwalniania emocji. Być może zauważysz, że uczucia towarzyszące ci na początku tego procesu teraz jakby przetransformowały i może są zupełnie inne bądź przeciwstawne do tych, które były z tobą, kiedy zaczynaliśmy ten proces. Zapewniam cię, że wszystko jest w najlepszym porządku. Wsłuchaj się w siebie i zauważ, jakie emocje i odczucia towarzyszą ci teraz. Przepuść je teraz przez siebie i uwolnij te napięcia bądź ból z ciała. Nie musisz go już dłużej trzymać w sobie ani udawać, że go tam nie ma. Oddychaj głęboko do każdego miejsca, które teraz czujesz.
Doświadcz tego, jak dzięki temu wszystkie te niewygodne uczucia opuszczają Twoje ciało, pozostawiając Cię w błogim stanie wolności i lekkości. Zobacz, jak się teraz czujesz. Zeskanuj te części ciała, które były być może na początku spięte, pulsujące lub bolesne. Pozwól sobie na tę życzliwość względem siebie i niech energia uwolnionych emocji opływa cię kompletnie. Jeśli czujesz się teraz bardziej odprężony, odprężona, rozkoszuj się tym stanem i doświadczaj tej chwili relaksu w pełni. A teraz bez pośpiechu możesz zacząć wracać swoją uważnością do swojego ciała, do miejsca, w którym się znajdujesz. Powoli zacznij zauważać dźwięki wokół siebie. Zacznij powoli poruszać palcami u rąk i u stóp. Zacznij wykonywać delikatne ruchy i powróć swoją świadomością do tu i teraz. Zachęcam Cię do powolnego otwarcia oczu i zwrócenia uwagi na to, jak się teraz czujesz, co zaszło w Twoim wnętrzu. Być może zidentyfikowałeś emocje, które potrzebują Twojej uwagi i akceptacji, a może po prostu dostrzegłeś jakieś nowe spojrzenie na swoje myśli, na swój wewnętrzny świat. Wiedz proszę, że proces uwalniania emocji to nie jest jednorazowe wydarzenie, lecz kontynuowana praktyka. Każda chwila skupienia na oddechu, akceptacji i otwartości na siebie jest zawsze krokiem do przodu na Twojej drodze rozwoju. Niech ta praktyka służy Ci jako narzędzie do budowania wewnętrznego spokoju, równowagi oraz głębszego zrozumienia siebie.
Dziękuję Ci, że byłaś i byłeś tu razem ze mną. Niech ta medytacja służy Twojemu najwyższemu dobru.